Dla miłośników pisania Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna organizuje konkurs pod tytułem Między rajem a węglem. Zadaniem uczestników będzie przygotowanie opisu wybranej przez siebie instytucji kultury.
Dwa konkursy organizujemy w tym roku. To będzie 28. edycja konkursu Między Rajem a Węglem. Jest to konkurs przeznaczony dla dzieci i młodzieży ze szkół bełchatowskich. Proponujemy konkurs w dwóch kategoriach, klasy 4-6 i klasy 7-8. Także dwie kategorie, no konkurs z tradycjami, bo to już 28. edycja. W tym roku tematem konkursu są instytucje kultury w naszym mieście. Jest to konkurs literacki, może być w formie kroniki, może być do pracy mogą być do pracy dołączone fotografie.
Dla osób, które lubią tworzyć prace plastyczne, poświęcony jest drugi konkurs – książka Obiekt artystyczny.
To jest konkurs 21 już, który ogłaszamy. To jest powiatowy konkurs Książka Obiekt Artystyczny. I tutaj tak samo są dwie kategorie, klasy 4-6 i 7-8. Także gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w tych konkursach. Są atrakcyjne nagrody, także myślę, że warto. Oprócz książek są też inne nagrody rzeczowe, także zachęcamy jeszcze raz bardzo.
Jak zaznacza Ewa Trzmiel z Bełchatowskiej Biblioteki, pomysłowość uczestników konkursu zaskakuje.
Myśleliśmy, że w którymś momencie wyczerpie się formuła konkursu Książka Obiekt Artystyczny, ale dzieci mają taką wyobraźnię, że co roku nas zaskakują.
Czyli będzie trudno jednak powalczyć o te pierwsze miejsce.
Będzie trudno, a no przyznam też szczerze, że cieszą się oba konkursy dużym zainteresowaniem, także wybrać spośród tylu prac pierwsze, drugie i trzecie miejsce, bo zazwyczaj są to trzy miejsca i trzy wyróżnienia, nie jest łatwo. Ale co roku są to inne prace i naprawdę jesteśmy pod wielkim wrażeniem wyobraźni dziecięcej.
Regulaminy obydwu konkursów, m.in. z informacjami, w jaki sposób można dostarczać prace konkursowe, jak je podpisać i jakie warunki muszą spełnić uczestnicy, można znaleźć na stronie internetowej Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej.